Miś Tami T V.
Szu, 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 wiatr w liściach wieje, kap, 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 deszczyk już leje. Szare chmurki niebo kryją, a kropelki ziemię myją. Szu, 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 kap, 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 deszczyk pada, chlap, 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 chlap. Szu, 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 kap, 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 przez kałużę ciap, ciap, ciap. Kap, kap, kap na parapecie, szu, szu, szu na wiosnę i w lecie. Kałuże rosną na drodze, deszcz tańczy w twoim ogrodzie. Szu, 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 kap, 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 deszczyk pada, chlap, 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 chlap. Szu, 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 kap, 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 przez kałużę ciap, ciap, ciap. Kap, kap, kap na parapecie, szu, szu, szu na wiosnę i w lecie. Kałuże rosną na drodze, deszcz tańczy w twoim ogrodzie. Szu, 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 kap, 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 deszczyk pada, chlap, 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 chlap. Szu, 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 kap, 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 przez kałużę ciap, ciap, ciap. Szu, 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 szu. Szu, szu, strumyczki płyną, kap, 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 z każdą godziną. Dzieci w swych kaloszach skaczą, bawią się w rodzinę kaczą. Szu, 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 kap, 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 deszczyk pada, chlap, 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 chlap. Szu, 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 kap, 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 przez kałużę ciap, ciap, ciap. Kap, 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 słońce już świeci, szu, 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 cieszą się dzieci. Deszczyk umył świat dokoła, nowa przygoda nas woła. Szu, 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 kap, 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 deszczyk pada, chlap, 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 chlap. Szu, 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 kap, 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 przez kałużę ciap, ciap, ciap.